dziesięć rzeczy, których nie wolno robić kotom. Wiemy, że niektóre rzeczy są dla kotów po prostu złe. Odbijają się na ich psychice, odbijają się na ich zdrowiu i jest wiele rzeczy, których powinni, których nie powinniśmy im po prostu robić. I dzisiaj tak dla przypomnienia, ponieważ myślę, że znacie te wszystkie rzeczy, dziesięć rzeczy, których nie wolno robić kotu. Po pierwsze, nie krzyczymy na nie. Koty tego nie rozumieją. Oczywiście są w stanie odczytywać te nasze negatywne emocje, ale musimy pamiętać, że to, że wyglądają na wystraszone, to, że po prostu czegoś, coś przestają robić, nie oznacza, że one rozumieją krzyk. Musimy je w inny sposób wychowywać, musimy je w inny sposób uczyć, że czegoś nie wolno, coś wolno. I ten krzyk oczywiście rozładuje nasze emocje, ale nie wpłynie w taki sposób, jakbyśmy chcieli, na zachowanie kotów. Zwłaszcza że koty bywają dosyć uparte i ten krzyk jest często rozwiązaniem, które bardzo mija się z celem. Nie krzyczmy, tylko po prostu w inny sposób próbujmy coś y, zrobić, żeby na przykład nie robiły tej rzeczy, żeby je czegoś oduczyć. Krzyk tutaj nie jest rozwiązaniem. Druga rzecz to oczywiście nie przytulamy, nie głaskamy ich na siłę, nie bierzemy na siłę na ręce, na kolana. Kiedy nie chcą tych pieszczot, po prostu ich nie robimy. Pamiętajmy o tym, że nie zmuszamy nigdy kota do tych pieszczot. To jest oczywiście coś bardzo nieprzyjemnego, no i nikt z nas też by nie chciał być do tego zmuszany. Tak myślę. I nie przytulamy, nie głaskamy, gdy tego nie chcą. Niektóre koty po prostu nie są takimi pieszczochami, jak niektórzy opiekunowie tych kotów by chcieli. Wtedy no, musimy się do tego przyzwyczaić albo mieć na przykład drugiego kota, który lubi te pieszczoty. Niektóre koty je uwielbiają, ale nawet one muszą zainicjować te pieszczoty albo też, kiedy ich nie chcą, po prostu nam to pokażą. Chociaż cierpliwość kotów bywa w tej materii dosyć duża i bardzo często na te pieszczoty po prostu pozwalają, żeby ten opiekun był już zadowolony. Trzecia rzecz to przeszkadzanie, kiedy jedzą. To jest straszna rzecz dla kotów. Kot w czasie posiłku musi mieć spokój. Kot, kiedy je, musi mieć odpowiednie warunki. Nie może być tak, że ktoś mu przeszkadza. Nie może być tak, że ta miska jest w nieodpowiednim miejscu, tam gdzie tego po prostu jedzenia no, nie będzie z taką chęcią jadł, chociaż koty raczej i tak sobie poradzą, ale nie przeszkadzamy w czasie jedzenia. My też nie lubimy, kiedy nam ktoś przeszkadza w czasie jedzenia. To jest taki moment, czas, kiedy mamy w świętym spokoju sobie zjeść i tyle. Bez denerwowania, bez wkurzania, bez zaczepiania.
Czwarta rzecz to zakazywanie im bycia obok nas. Koty z reguły są zwierzętami, które uwielbiają być obok swoich opiekunów. I tutaj nie mówię o wchodzeniu pod nogi, wymuszaniu na nas pieszczot, czy też w przypadku tych bardzo ciekawskich kotów po prostu nieodstępowanie nas na krok. Tutaj chodzi o takie zwykłe bycie obok nas. Kot lubi być w naszej okolicy, lubi przebywać obok swoich opiekunów, a przynajmniej powinien lubić, więc nie możemy mu tego zakazywać. To nie może być tak, że cały czas go przeganiamy. Oczywiście, kiedy trzeba, to trzeba, kiedy może coś mu grozić również, ale nie wolno tego robić cały czas. Kot ma mieć możliwość bycia obok nas, a to odganianie, zakazywanie, przeganianie jest czymś bardzo niefajnym dla naszego kota. On dąży do tego, żeby być blisko nas, a nie żebyśmy go odganiali. Piąta rzecz to niezapewnienie im bezpiecznego miejsca, żeby odpoczywały, spały, albo też zakłócanie im tego snu, odpoczynku. Przeszkadzanie im. To tak jakby nas ktoś co dwie godziny budził, albo kiedy się położymy, żeby mieć te pięć minut świętego spokoju, ktoś na pewno musi do nas przyjść i nam przeszkadzać. To jest to samo. Nie przeszkadzamy, nie przerywamy tego odpoczynku, tego snu. Dla kotów jest to bardzo ważne, dla nas też jest to bardzo ważne, więc umożliwiamy im ten odpoczynek, umożliwiamy im ten sen, żeby zrobiły to w sposób prawidłowy, czyli w świętym spokoju. Szósta rzecz to wymaganie ślepego posłuszeństwa. Wszyscy wiemy, że koty bywają niezależne, uparte, tak samo na przykład jak psy. Ale niektórzy uważają, że te zwierzęta powinny być ślepo posłuszne. No myślę, że takie osoby też są względem kogoś ślepo posłuszne, skoro tak im to odpowiada, ale tutaj mamy do czynienia z żywymi, inteligentnymi, społecznymi zwierzętami, które myślą. Więc oczywiście, co wolno, to wolno, niektórych rzeczy kotom nie wolno, ale musimy pamiętać, że one też mają swoją inteligencję, one też potrafią podejmować decyzje i niekiedy one są i niekiedy różnią się one od tych naszych. Czyli na przykład nie chcą przytulania, to nie. Chcą jeść w spokoju, to chcą jeść w spokoju. Chcą być blisko nas, powinniśmy im to zapewnić. Nigdy ich do niczego nie zmuszajmy i nie wierzmy, że kot będzie kiedyś ślepo posłuszny. Siódma rzecz. Robienie sobie z nich żartów, kpienie z nich, na przykład wołanie, a później odganianie, takie coś, co oczywiście przez koty jest jak najbardziej rozumiane, że ich opiekun próbuje z nich zrobić idiotę, a w rzeczywistości sam jest idiotą.
Więc trzeba się zastanowić, my też nie lubimy, tutaj często porównuję do nas, ponieważ no, musimy pamiętać, że jednak dużo tych rzeczy również przeszkadza nam. No chyba wszystkie. Więc troszkę myślenia, ale nie robimy tak. Kot to rozumie i kot rozumie, że ten opiekun no, nie zachowuje się, nie robi tak, jak powinien. Więc troszkę myślmy. Ósma rzecz, no moja legendarna rzecz. Nie zapewniamy im regularności, rutyny. Robimy rzeczy, które powinniśmy robić w sposób regularny, na przykład śniadanie okolica ósmej, ósmej trzydzieści. Później na przykład zabawa, czy też po południu, tak żeby to było mniej więcej o tej samej porze. Dla kotów jest to coś bardzo ważnego. A kiedy mamy ten dzień rozrzucony, no niekiedy inaczej się nie da, ale to tego tutaj nie będę roztrząsał. My też musimy iść do pracy, musimy że robić rzeczy, których nie zawsze lubimy. Musimy robić rzeczy, które nawet dla nas są nie zawsze przyjemne. No i to może rozwalić cały dzień, ale taka frasobliwość, takie niezachowywanie tej regularności rutyny, takie zamierzone, niestety też jest czymś, czego nie wolno robić naszym kotom. Dziewiąta rzecz. Zmuszać je do pielęgnacji, a raczej pielęgnować w sposób dla nich nieprzyjemny. Dlatego uczymy pielęgnacji już od maleńkości, żeby kot był do tego przyzwyczajony i robimy to w sposób delikatny, spokojny, tak żeby ten kot się nie denerwował, nie wkurzał. A niektórzy podchodzą do tego siłowo. Łap kota, szczotka i jedziemy. Kot wkurzony, my wkurzeni, no bo to dla nas jest coś niefajnego, a ma to być tak zrobione, żeby kot był albo obojętny, albo żeby wręcz mu się to podobało. Czyli no troszkę zrozumienia, kiedy nas ktoś by chciał myć na siłę albo wyczesać nasze włosy na siłę, no to też nic przyjemnego. Dziesiąta rzecz. Zachowywać się głośno, wprowadzać dużo zamieszania w życie kota, nie zapewniać im takiego spokojnego domu życia. Te niektóre nasze zachowania po prostu są zachowaniami, które dla kotów będą niefajne. Takie jak na przykład duże, duża ilość hałasów, czy też kłótnie, czy też taka szarpanina, niefajna atmosfera w domu. Wiemy w jakim znaczeniu oczywiście. I to dla kota też jest czymś bardzo negatywnym. Kot też odczuwa te nasze emocje i no niestety to jest dla niego bardzo niefajna rzecz.
Czyli po prostu nie róbmy kotom tego, czego my byśmy nie chcieli mieć. I to jest taka prosta odpowiedź. Ale myślę, że wszyscy tą odpowiedź znają i musimy pamiętać, żeby dbać o nasze koty, żeby były z nami jak najdłużej, żeby były jak najszczęśliwsze, ponieważ szczęśliwy kot to szczęśliwy opiekun. Dziękuję za uwagę, zapraszam na moje pozostałe kanały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.